Cześć kochani, witajcie, tu Ania. Dzisiaj po raz pierwszy nagrywam dla Was trening z pomocą nowego sprzętu. Mam nadzieję z nową jakością dźwięku i nową jakością odbioru dla Was. Dzisiejsza sesja jogi będzie to sesja jogi dynamicznej, czyli taka joga, którą uwielbiacie. Sesja ta mocno nas rozgrzeje, przyspieszy akcję serca, wzmocni całe ciało, a efektem końcowym tych ćwiczeń będzie przepływ cudownej energii, którą zawsze mamy po praktyce. Dlatego rozłóżcie maty, usiądźcie w siadzie na piętach i zróbmy najpierw skłon do przodu. Rozpocznijmy tą sesję od pozycji dziecka. Wyciągnij ręce do przodu, odłóż klatkę na uda, a czoło na matę. I 6 powolnych, głębokich oddechów. Przejdź do pozycji kota. Klęk podparty, dłonie są pod barkami, biodra nad kolanami. 3 oddechy. Wdech, głowa do góry, wydech, broda do mostka, plecy zaokrąglone. Wdech, góra, wydech, dół. I jeszcze raz wdech i wydech. Teraz unieś prawą nogę do góry, pięta na wysokości pośladka i 6 powtórzeń. Z wydechem przyciągnij kolano do czoła. Wdech, wydech. Łącz ruch z oddechem. 3, 4, 5. I ostatni raz. Zmiana nogi. Wdech i wydech. 4, 5 i 6. Odłóż kolano. I teraz luźne ruchy tułowia. Krążymy kółeczka raz w jedną stronę, rozluźniamy biodra, rozluźniamy barki. Całym tułowiem zmień kierunek krążenia.
Ponownie usiądź na piętach, wyciągnij ręce do przodu. Palce dłoni rozpostarte, dociśnij mocno kości śródręcza do podłoża i wejdź w pozycję psa z głową w dół. Unieś biodra, kolana, podwiń palce stóp. I mocno wyciągnij się, odpychając dłońmi od podłoża, wyciągnij ręce od nadgarstków po barki. Wydłuż mocno boki tułowia. Unieś pięty do góry i na przemian pulsując stopami dociskaj raz jedną, raz drugą piętę do maty. Łącz ruch z oddechem. Przejdź teraz, zatrzymaj i przejdź w pozycję deski. Dłonie są pod barkami, jedna linia ciała, podwinięta kość ogonowa. Przytrzymaj pozycję. 6 oddechów. Ugnij teraz prawą nogę w kolanie. Wdech i z wydechem przejdź do psa z głową w dół, dociskając lewą piętę do podłoża. Przytrzymujemy na 3 oddechy. Powrót do deski na 6 oddechów. Znowu mocno napięty brzuch. Trzymasz pozycję. Ugnij lewą nogę w kolanie. Wdech, z wydechem pies z głową w dół. Tym razem prawa pięta dociska mocno do podłoża. Wyciągaj się mocno. Pępek przyciągaj do kręgosłupa. Deska. Trzymamy pozycję, napnij brzuch. Uśmiechnij się. I powrót do psa z głową w dół. Staraj się docisnąć obie pięty mocno do maty. I teraz ułóż lewą stopę na środku, prawa noga w górę, prosta w kolanie. Lewa pięta dociska do podłoża. Dłońmi odpychasz się cały czas od maty. Wydłużasz kręgosłup. I teraz będziemy przyciągać kolano do klatki piersiowej, 6 powtórzeń z wydechem. Przechodzimy w pozycję deski. Raz. Plecy proste, prosta noga w górę, wydech. 2. Napnij brzuch z wydechem. 3. 4.
5. I ostatni raz. 6. I zmieniamy nogę. Kilka razy na przemian pulsując, żeby rozluźnić. Tutaj można już odczuwać lekko bóle nadgarstków, ramion, ale musimy wytrwać na drugą stronę, powtórzyć ćwiczenie. Lewa noga w górę, prawa pięta dociska do podłoża. Wydłużasz się mocno, odpychając dłońmi od maty. I teraz łącząc ruch z oddechem, płynnie przechodzimy w deskę. Wydech. Raz. Dwa. Trzy. Cztery. 5. Ostatni raz. I 6. Super. Odkładamy nogę. Teraz jednocześnie obie pięty w górę. Wdech, unosimy, wydech. Opuszczamy, dociskając pięty do maty. Wdech góra i wydech dół. Wdech i wydech. Super. Lewa stopa na środku, prawa noga w górę. Idziemy do sierpu księżyca z wydechem. Stopa z góry idzie do przodu między dłonie. Opuszczasz lewe kolano, wyciągasz wierzch stopy. Biodra z wydechem przesuwasz do przodu i w dół, a ręce w górę. Wypchnij mostek do przodu. 6 oddechów. Połącz dłonie ze sobą modlitewnie i z wydechem jeszcze mocniej pogłębiamy wygięcie, przesuwając ręce do tyłu za głowę. Powrót deska. I teraz przejścia będą już troszkę trudniejsze. Kij, pies z głową w górę i pies z głową w dół. Więc idziemy powoli z wydechem do kąta prostego w łokciu. Wdech. Pies z głową w górę, mocno odciągnij barki od uszu. Wydech, pies z głową w dół. Prawa stopa na środku, lewa noga w górę. Wdech z wydechem, przenieś stopę z góry do przodu między dłonie. Odłóż prawe kolano, wyciągnij wierzch stopy. Przesuń biodra do przodu w dół. Ręce wyciągnij w górę. Powolny, głęboki oddech.
Połącz dłonie modlitewnie i wydech. Pogłębiamy wygięcie, wypychając mocniej mostek do przodu. Jak Wam idzie? Mam nadzieję, że wszyscy nadążają i mają siłę. I powrót, deska. Wdech z wydechem kij. Wdech, pies z głową w górę. Wydech, pies z głową w dół. I znowu mamy chwilę przerwę w pozycji psa, w której zrobimy skręty. Gdzie po przekątnej chcemy teraz złapać prawą dłonią lewą kostkę, a głowę skręcamy pod lewą pachą w górę, tak żeby spojrzeć na sufit. 6 oddechów. Zmień stronę. Lewą dłonią złap prawą nogę. Jeśli nie jesteś w stanie złapać za kostkę, możesz spróbować troszkę wyżej, za łydkę czy pod kolanem. W każdym razie od zewnętrznej strony nogi. Wróć do psa. I znowu lewa stopa na środku, prawa noga w górę uniesiona. I będziemy teraz przechodzić w pozycję deski bocznej, gdzie lewa ręka pójdzie w górę, a prawa noga w bok. I z wydechem hop. Raz. 6 oddechów. Trzymaj. Jeśli nie masz siły utrzymać stopy wysoko, możesz ją na chwilę odłożyć na matę. Powrót. Hop. I zmień. Teraz unieś lewą nogę w górę. Wdech i wydech. Prawa ręka w górę, lewa noga w bok. I 6 oddechów. Wracamy do psa z nogą w uniesioną. Opuszczamy i rozluźniamy. Wyciągnij się mocno w psie po raz kolejny. Jest to pozycja, w której naprawdę jesteśmy w stanie już odpoczywać pomiędzy tymi trudniejszymi asanami w układzie. Znowu unieś. Prawa noga w górę. Tym razem zegnij nogę w kolanie i otwierając biodro, skieruj piętę do lewego pośladka od tyłu za plecami.
Trzymamy pozycję. I teraz stopa uniesiona idzie daleko za plecy, aż opadnie na matę. Odrywamy prawą rękę, wypychamy biodra w górę do sufitu. Wyciągnij mocno cały prawy bok tułowia. Wracamy. Hop. Prawa noga w górę z kolanem ugiętym. Wdech z wydechem przenosimy kolano z góry do przodu między dłonie. Gołąb. Odpychamy się dłońmi od podłoża, żeby wyciągnąć kręgosłup. Barki odciągamy mocno od uszu. Wyciągamy tył szyi. 6 oddechów. Ja bardzo lubię tą pozycję. Ale jeszcze bardziej relaks w pozycji gołębia. Z wydechem odłóż klatkę na udo, ręce wyciągnij daleko do przodu. I jeśli dasz radę, odłóż również czoło na matę. Powolny, głęboki oddech. Wracamy do pozycji gołębia. Zginamy lewą nogę z tyłu i przyciągamy teraz piętę do pośladka, mocno rozciągając czworogłowy uda. Zostań na chwilę w tej pozycji. Wracamy do psa z głową w dół, prawa noga w górę. I zmień. Znowu dając sobie kilka swobodnych kroków w psie. Zatrzymaj, unieś, lewa noga w górę. Uginamy kolano, otwieramy biodro, kierując piętę do prawego pośladka. Jak się macie? Teraz stopa z góry spada do podłoża, za plecy. Biodra wypychasz mocno do sufitu i rozciągasz cały lewy bok tułowia. Powrót. Hop. Wdech z wydechem, kolano z góry do przodu między dłonie. I mamy gołębia na drugą stronę. Wyciągnij kręgosłup, czubek głowy do sufitu, barki daleko od uszu. Powoli, głęboko oddychaj.
Wdech i z wydechem robimy skłon do przodu. Klatka na udo. Ręce wyciągnięte daleko przed siebie. Czoło do podłoża. Wróć do gołębia. Dłonie w linii z kolanem z przodu. Ugnij prawą nogę, przyciągnij piętę do pośladka. Och, mocno rozciągamy tu czworogłowy uda. To jest duża partia mięśni, więc należy im się w tym naszym układzie. Dobrze, i wracamy do psa. Lewa noga w górę. I odłóż. Na przemian chwilę pulsujemy stopami. Lewa stopa na środku. Unieś prawą nogę w górę. Teraz wejdziemy już w pozycję bohatera drugiego, pozycję czołową. Z wydechem stopa z góry do przodu między dłonie. Lewą skręcasz 45 stopni do środka, tułów w górę. Z biodrami schodzisz nisko. Ramiona szeroko rozpostarte, a barki daleko od uszu. Prawe kolano jest ugięte do kąta prostego, także w rzucie pionowym kolano jest idealnie nad kostką. Skręcasz głowę w stronę zgiętego kolana, 6 oddechów. Powoli przechodzimy w pozycję kąta rozciągniętego. Najpierw odłóż przedramię na udo. Wyciągaj cały czas rękę lewą mocno do sufitu. Z wydechem przesuń ją teraz za głowę, tak żeby twoja linia ręki, tułowia i nogi utworzyła jedną linię prostą, pochyłą z ciała. Dobrze, wróć. Lewa do pionu, prawa do podłoża. Po wewnętrznej stronie stopy. Biodra nisko, rozciągamy, otwieramy. Kolejnym elementem będzie wieniec w kącie rozciągniętym. Musimy zrotować prawe przedramię mocno pod udem. Lewa ręka spada od tyłu za plecami. Łapiemy się za palce dłoni. Ciągniemy mocno górny bark do tyłu. I wytrwaj 6 oddechów.
Super. I będzie powrót. Hop. Góra. Przez środek. Wdech. Stopy szeroko, palce szerzej niż pięty. Z wydechem przysiad. Malasana. Łokcie po wewnętrznej stronie kolan. Mocno napierasz i otwierasz się w biodrach. Zatem starasz się wyciągnąć idealnie kręgosłup. Czubek głowy w górę, broda do mostka. I 6 oddechów. Wyjście, wdech, góra i wydech. Znowu poszerzamy rozkrok. Powtarzamy na drugą stronę sekwencję bohater, kąt rozciągnięty i wieniec. Znowu barki daleko od uszu, ramiona szeroko rozpostarte. Rzut pionowy lewego kolana dokładnie nad kostką. Głowa skręcona w lewo. 6 oddechów. Odłóż najpierw przedramię na udo. Prawa ręka wyciągnięta w górę. Wdech, z wydechem przesuń dłoń nad głowę, żeby uzyskać jedną linię prostą, pochyłą. Ręka tułów z nogą. Powrót. Lewa dłoń do podłoża. Kąt rozciągnięty. I został wieniec. Rotujemy lewe przedramię pod udem, prawa ręka spada mocno od tyłu za plecami. Ciągniesz górny bark do tyłu. Pogłębiasz otwarcie klatki piersiowej. Udało się? Zawsze można skorzystać z paska, żeby skrócić odległość między dłońmi. I wracamy do szerokiego rozkroku. Ale zostańcie tak, żeby mieć ułożone stopy równolegle do siebie, ich zewnętrzne krawędzie, czyli pięty troszkę szerzej niż palce stóp. Podwiń kość ogonową, wdech, ręce w górę. Wyciągnij się mocno z wydechem. Robimy skłon do przodu, dłonie zjeżdżają do podłoża. I na koniec jeszcze zrobimy kilka skrętów w pozycji namiotu. Zacznij. Prawa ręka w górę. Głowa skręca się za dłonią do sufitu. 6 oddechów. Zmiana strony. Lewa ręka w górę.
Powrót i teraz będzie trudniej. Po przekątnej lewa ręka łapie prawą kostkę, a prawa ręka idzie od tyłu za plecami w kierunku lewego uda. Ciągniesz mocno górny bark do tyłu. Zmień stronę. Prawa ręka, lewa kostka, lewa ręka idzie od tyłu za plecami. Skręć się mocno. Skręt, który wykonujesz, ma być skrętem kręgosłupa, a nie bioder, więc pilnuj tego. I powrót do środka. Układamy dłonie teraz pod kolanami. Wyciągamy mocno kręgosłup, ciągnąc czubek głowy do przodu. Broda do mostka, pępek do kręgosłupa. Wdech, a z wydechem dłonie zjeżdżają od kolan aż do kostek. A my ciągniemy czubek głowy do podłoża. Pozostań w swoim maksymalnym ułożeniu na 6 oddechów. Jeśli nie dostajesz głową do maty, zawsze możesz podłożyć sobie klocek pod głowę, żeby mieć do czego dociągać jej czubek. I powolutku wychodzimy z pozycji. Palce pięty, wychodzimy z szerokiego rozkroku i rolujemy kręgosłup w górę. Wdech i wydech. Przejdź do leżenia na plecach. <clears throat> Przytul mocno kolana do klatki piersiowej. I troszkę bocznych wahnięć, rozluźniających, masujących kręgosłup. Można też zrobić kilka kółeczek w jedną stronę, w drugą. O tak, zasłużyliśmy na chwilę tej przyjemnej pozycji. Ale żeby z niej wyjść, to jest leżenia na plecach, to teraz, jak to w jodze dynamicznej przystało, bez pomocy rąk, dodając trochę dynamiki, wchodzimy w pozycję stojącą. I hop, góra, wdech. Albo znowu idziemy do leżenia na plecach. Na jednej nodze spróbujmy. Na prawej teraz, hop. To jeszcze na lewej.
Super. Mnie się udało, jestem ciekawa jak Wam. Trenujcie, dzielnie trenujcie. Można odtworzyć ponownie ten trening i przerobić go jeszcze raz. Dzisiaj, jutro, rano i wieczorem. <clears throat> Także dziękuję Wam za udział w tej sesji. Jeśli macie ochotę na więcej, znajdźcie jakiś inny trening na moim kanale i śledźcie go dalej, gdyż będą cały czas pojawiały się nowe sesje jogi ze mną. Także wdech i wydech. Namaste. Dzięki. Pozdrawiam, pa!